W całej Polsce obchodzone są Europejskie Dni Dziedzictwa i również na Pomorzu. Jest kilkanaście miejsc, a w tym dwa w gminie Puck. Jest jedno w Rzucewie i drugie w powiecie puckim na Helu. Jest to okazja, czas i miejsce do pokazania niesamowitych rzeczy, które ta ziemia skrywała przez wiele lat. Pokazuje bogatą historię, przeszłość historyczną, ale również pokazuje niesamowite zjawisko związane z ludźmi, którzy tutaj żyją, którzy tutaj pracują i którym na sercu leży to wszystko, żeby przekazać to innym ludziom. Dlatego też między innymi pani Danuta Król, pan Garstkowiak są to ludzie niesamowicie oddani sprawie. A, za, a co za tym idzie? Rzucewo znane jest już w nomenklaturze archeologicznej światowej. Rzucewo kojarzone jest z, nie tylko z zamkiem, ale również z bogatą historią i przeszłością sprzed co najmniej trzech tysięcy lat poprzez wykopaliska archeologiczne. Rzucewo znane jest z niesamowitego położenia nad zatoką i to wszystko skłoniło do podjęcia decyzji przez Radę Gminy do utworzenia parku kulturowego, który ma zwieńczyć te wszystkie działania tych osób, które tyle pracy, serca i wiedzy włożyły w to miejsce. I jestem przekonany, że uda nam się zrealizować projekt unijny, który zamknie te wszystkie przedsięwzięcia i pozwoli na dalsze prezentowanie dorobku kulturalnego ludzi, którzy żyli tu sprzed trzech tysięcy lat, ale również czasy obecne.
Jesteśmy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Rzucewie w ramach obchodów Dni Dziedzictwa, Europejskich Dni Dziedzictwa. My razem z uczniami przygotowaliśmy tutaj taki, taką prezentację regionalnych dań kaszubskich oraz włoskich, ponieważ młodzież uczestniczyła w projekcie z Leonarda da Vinci dotyczącym promocji dań regionalnych. Prezentujemy tutaj Państwu, można tu zapraszamy również na degustację, dań tradycyjnych kaszubskich szczególnie, które są związane z regionem. Młodzież przygotowała taki katalog dań, w którym przedstawia historię ich powstania, bezpośrednio związaną z kulturą danego regionu.